Siemanko, witamy w kolejnym odcinku.
Siemaneczko i w dzisiejszym odcinku przeprowadzimy sobie unboxing pirotechniki, którą zamówiliśmy sobie na Sylwka.
Daliśmy za nią ile dokładnie?
Chyba 160 około.
158 chyba, jeżeli się nie mylę. No.
Jest to takie uzupełnienie naszego staffu. No, także lecimy od razu już z unboxingiem.
O kurde.
Bez zbędnych cięć.
Wcześniej sobie folię odpakowaliśmy już. Na pierwszy rzut leci ile metrów lądu?
3 metry lądu. Nie wiem, czy to są 3, bo nie wiem, czy oni to mierzą, jak ucinają.
3 metry. No także 3 metry, tu mamy paragonik. Dalej.
Na takim lądzie można nieźle, nieźle zarobić, nie? Kupujesz 3, wysyłają ci 2.
Mamy perfekty, jedna paczka. Mamy drugą paczkę perfektów. Fajne rakietki, naprawdę, od Jorge.
No co Sylwka z nich strzelałem praktycznie, więc postanowiliśmy sobie dokupić
No. Trzecia paka rakiet.
kilka paczek.
I czwarta paka rakiet. Fajne są, nie?
Co tam jeszcze mamy?
Bo nie lecą za wysoko, a mają naprawdę fajny efekt. Wypełnienie.
Nie ma tutaj dużo jakichś mega artykułów, ale...
Pała na kogoś, kto się sprzeciwia, że strzelamy. Tutaj pała dla ciebie. Dalej mamy.
Ej kurde, to może do czegoś wykorzystać, zobacz. Te rury.
Tu mamy eksplozywy trójki.
Pokaż tą rurę jeszcze.
No raczej nic tego nie rozwali.
No dobra, ale rakiet, jakbyśmy z tego, rakiety sobie jakbyśmy popuszczali z tego Sylwka, wbijasz sobie w ziemię, pokaż do kamery to, jaką ma średnicę.
No, w sumie. No to mogło być fajne. No taką przyjemną.
Kurde, nawet, nawet, nie? Krakatum. <laughs>
Krakatum.
Zamawiałem właśnie paczkę, składałem zamówienie wieczorem i dorzuciłem jeszcze specjalnie do koszyka takie małe petardki i piszę do niego właśnie na SMS-a czy tam na Facebooku.
Krakatum. On do mnie pisze krakatum, a ja nie wiem, o co chodzi.
A ten mówi, o co chodzi w ogóle, nie? Ja mówię, zobaczysz, chłopie. <laughs> I ciągle do
Ja myślałem, że to jest ląd, który się nazywa Krakatum. Crash, wyrzutnia od Piromaxa, 36 strzałów. Dużo strzałów, nie? Ale jest mały kaliber dosyć.
25 metrów wysokość strzałów i... No przetestujemy ją sobie w Sylwka, nie?
No.
Zobaczymy. Myślałem, że ona będzie taka większa trochę się zdawała, ale...
Tu jeszcze wypełnienie. Trochę papieru, żebyś miał.
No i ta paczka była... Nie dużo w tej paczce było artykułów, nie?
Nie było dużo, ale naprawdę fajne produkty.
Pokaż tutaj na środek.
4 paczki tych rakiet.
W tym filmiku chcielibyśmy wam może zapowiedzieć, co zobaczycie na kanale w najbliższym czasie. Nie wiem, kiedy leci ten film, mordo. Myślę, że tak po 10 grudnia, nie?
No, tak mi się wydaje, jakoś tak, wiesz.
Też zapraszamy was do oglądnięcia stafów na Sylwestra, które pojawią się niedługo na naszym kanale, prawdopodobnie kilka dni po tym unboxingu. I pierwsza część staffu to będzie tam większość rakiet pokazanych, większość petard i emiterów.
A druga część staffu to już zobaczycie większość naszych wyrzutni, nie?
No dokładnie.
Będzie to podzielone, bo wiecie, prowadzimy kanał we dwójkę.
I część jest u mnie, a część u ciebie po prostu, nie?
Jakbyśmy mieli nosić ten materiał od ciebie do mnie albo ode mnie do ciebie, to by to było totalnie bez sensu, mi się zdaje, dlatego są dwie części, bo też dużo ludzi się pyta, dlaczego nagrywacie dwie części staffu.
No.
To już wiecie. Co dalej w okresie między świętami a Sylwkiem, być może przetestujemy sobie kilka jakichś tam artykułów ze sklepów, zobaczymy, jak to wyjdzie. Nawet nie wiem, czy będzie coś ciekawego w tym roku. Myślę, że sklepy po prostu tą ofertę, co miały rok temu, wystawią znowu.
Tak, no raczej już na promocję nie ma szans, nie? Mi się wydaje.
Chyba że wyczaimy coś właśnie w lokalnych sklepach, nie?
Tak, chyba że jakieś właśnie po promocyjnej cenie jakieś nieliczne produkty, ale na stronach internetowych myślę, że co miało być, to było na Black Friday, mi się wydaje, że to były ostatnie takie promocje, nie?
U nas.
A teraz to już niestety tanio nie będzie.
Mamy też dużo planów co do jakichś fajnych odcinków, ale no różnie to wychodzi, ponieważ no też zdrówko nam nie dopisuje czasami. Ja na przykład teraz jestem troszeczkę zawalony, możecie to usłyszeć na filmiku. O weź. 150. <laughs> Nie widać, nie widać. Ale to zrobił.
O, widziałeś? No.
Profesjonalista. No i mamy dużo planów co do nagrywania ciekawych filmików, no ale jesteśmy niestety uzależnieni od wolnego czasu, jak już jest czas, no od pogody to głównie, nie?
Od zdrowia, od pogody, od...
Bo ostatnio u nas jest nieco ciekawie z pogodą, dlatego też nie możemy realizować tych wszystkich planów, które sobie tam założyliśmy.
No. Wieje przede wszystkim, nie? I też jak wieje, to nie ma sensu, nie?
Ostatnio też była akcja taka jedna, ale to...
No.
<laughs> To może to zostawimy na jakieś ciekawe vlogi po nowym roku, nie?
Albo na po prostu live'a, nie? Także śledźcie kanał, dajcie dzwoneczek, bo będą się pojawiać teraz live'y. Z podpisywania rakiet, z przeglądania stron internetowych, takich różnych innych ciekawych rzeczy. Pogadamy sobie trochę, także
Wbijajcie też na grupę na Facebooku, bo tam też często są ciekawe informacje, nie? I dużo, dużo właśnie też ciekawych informacji ludzie piszą, także wiecie, możecie tam sobie wbić i obczaić, co tam się dzieje. A i jeszcze wam powiemy, że mamy taki plan, aby 10 pierwszych top donatorów gdzieś tam podpisać na jakichś lepszych rakietach, czy może na karabinkach, żeby odwdzięczyć im po prostu za wsparcie, nie?
no. Dokładnie, także to będzie też na jakimś live robione. A my dziękujemy za odcinek, jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, taka paczuszka mała.
No nie był za długi ten unboxing, ale myślę, że też powiedzieliśmy wam dużo ciekawych informacji w tym odcinku.
Także dzięki za oglądanie i siemanko.
Trzymajcie się, widzowie, strzała.